Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj, dzisiejsze zadanie jest takie. Dany jest prostokąt. Jeżeli, no to narysujemy sobie od razu rysunek pomocniczy. Tu weźmiemy bok jakiś A, B, no to jego pole jest po prostu A razy B. Jeżeli długość jednego z jego boków zwiększymy o dziesięć procent, a długość a drugiego zmniejszymy o dziesięć procent, to pole tego prostokąta, no to teraz tak. O dziesięć procent A to jest jakby sto procent A, co nie? Czyli jeden A, tak? dziesięć procent A jest sto procent, tak? No to dziesięć procent to będzie ile? No trzeba by przecinek przesunąć. Jak jest jeden, to będzie zero przecinek jeden A. To będzie dziesięć procent. Czyli jeżeli o dziesięć procent zmniejszamy, to od jednego A, jak odejmiemy zero przecinek jeden A, otrzymamy zero przecinek dziewięć A. I a drugiego... Yy, aha, nie, to ja zrobiłem na odwrót, ale i tak wyjdzie. To tego zwiększymy. O dziesięć procent to będzie jeden przecinek jeden B. O, czyli jeżeli długość jednego z boków zwiększymy o dziesięć procent, to to tego zwiększyliśmy, a drugiego zmniejszymy o dziesięć procent, to tego zmniejszyliśmy. To pole wynosi. No i teraz tak, zero przecinek dziewięć razy jeden przecinek jeden to nam daje pole równe zero przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć A B, bo A B zostaje. I teraz tak, tu było A B, a tu mamy zero przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć. Tu było jak A B, to jeden A B było. To jest to samo. jeden A B i A B to jest to samo. Bo jeden razy coś to jest to po prostu coś. Czyli widzimy, że pole jego zmniejszy się o jeden procent. Bo tu było jeden A, czyli jakby sto A, sto procent A B, a tu jest zero przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli dziewięćdziesiąt dziewięć procent A B. Czyli zmniejszy się o jeden procent. To tyle, jeżeli chodzi o to zadanie. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Zapraszam do komentowania, zapraszam do subskrybowania, klikając czerwony przycisk poniżej. Zapraszajcie znajomych do oglądania tego kanału, jeżeli Wam się podobało. Komentujcie i podsyłajcie jakieś zadania, które chcecie, żeby Wam objaśnić i rozwiązać. Dziękuję serdecznie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!